Witam w kolejnym filmie, w bardzo króciutkim zapowiedziowym, a może też na zasadzie perfumowe, kto pierwszy, ten lepszy. Byłam w Sephorze, Douglas się nie napatoczył, do Super-Pharm nie zajrzałam, tak skończyło się tylko Sephorą, ponieważ tam w sumie zagadałam się i trochę za dużo już to zeszło. Byłam ciekawa, czy coś z nowości jesiennych, też właśnie chciałam porównać Sephora Douglas, czy coś może będzie jakimś objawieniem. Okazało się, że jest kilka nowości, już niby pod kątem jesiennym, chociaż nie są to zapachy jesienne. Także zapowiedziowo yy, informuję, że opowiem o pewnym zapachu, który naprawdę mnie oczarował. Yy, oczarował yy, mnie tak ogólnie, całościowo, pierwszowrażeniowo, nawet dalsze, dalsze wrażenia już były i nawet przeszło mi przez myśl, a jest to, przypominam, zapach mainstreamowy i ja raczej tak sceptycznie podchodzę też pod tym kątem, że nawet jak są świetne pierwsze wrażenia, to potem to po prostu wypłaszcza się, wysładza, jakby dobre początki potem yy, schodzi na, na nic tak naprawdę, ale to jest marka obiecująca, yy, to jest marka wyróżniająca się na tle mainstreamu i, że tak powiem, słusznie poszło. Yy, słusznie poszło i słusznie <laughs> wyszło i jest zachwyt i porządnie się tam zastanawiałam nawet nad flakonikiem, także w przypadku takiej czystej, typowej, teraz dopiero co nowości. Także takie bardzo spontaniczne wrażenia, które, z którymi różnie bywa, ale tutaj jakby tak zaiskrzyło, że naprawdę porządnie się zastanawiałam nad flakonem. Myślę, że będę mocno o nim myśleć i prawdopodobnie się nim skończy. A jest to dosyć rzadkie w moim przypadku, żeby nowość mainstreamowa, aktualna, z tych aktualnych tak zadziałała, to raz. A dwa, żeby nowość mainstreamowa, jakby już nawet pomijając kwestię, że to mainstream, po prostu w ogóle sam zapach tak od razu po prostu, tak od razu było mocne uderzenie, takie wciągnięcie. I jakby nawet nie biorę pod uwagę, żeby to mogło się w taką bardzo złą stronę potem, że to mogłoby w złą stronę pójść. W sensie jakby ten początek jest dla mnie tak obiecujący, że nie wierzę po prostu, że potem będzie zepsuty, chociaż zdarzało się, ale wydaje mi się, że nie w przypadku tej marki i nie w przypadku tej twórczyni. Także tak zapowiedziowo zapraszam serdecznie. Powiem, że część osób jest bardziej zainteresowana mainstreamem, a jest to ewidentnie nowość mainstreamowa, która jest ogromnie warta uwagi z różnych względów, o czym będę opowiadała. Zapraszam i do usłyszenia.